Cześć, zapraszam Was na kolejny przegląd moich znalezisk z lumpa. Trochę wyglądam jak kupa, ale musicie mi to wybaczyć, bo jestem przeziębiona, ale stwierdziłam, że wstanę i zrobię dla Was ten film, bo obiecałam regularność. Mam trochę zwykłych rzeczy, ale też mam takie dwie wow i ta jedna rzecz jest super wow, więc nie mogę się doczekać, aż Wam pokażę, więc jeżeli jesteście ciekawi, co mam Wam do zaprezentowania, zostańcie ze mną do końca. Pierwsza rzecz to taka spódnica, ona jest taka, wiecie, jakby kurtkowa, idealna na jesień i zimę. I to jest firma, która przewijała się już w lumpach u mnie w rękach, ale nigdy jej nie brałam. Claudie Pierlot. Nie jest to najtańsze, ale też nie jest jakieś super drogie. Raczej taka lepsza sieciówka w moim odczuciu. Szkoda, że wypełnienie jest nie puchowe, tylko takie, wiecie, no po prostu plastik. Ale myślę, że ma śliczny kolor i na pewno komuś w moim domu się przydaje. Ja nie zamierzam w tym chodzić, ale któraś z moich córek na pewno to przygarnie. I uważam, że jest mega ładna. Może sama bym w niej wyszła? Jeszcze nie wiem. Ale kosztowała 15 zł, więc to chyba dobra cena. Kolejna rzecz to kolejna spódnica i tym razem tą od razu porwała pole. To jest taka vintage jeansowa od Nike'a. Śmieszny taki marmurkowy jeans, modny chyba w latach 90. albo może początki 2000. Metka wygląda super staro. Mi się podobała, bo ma kieszonki i trochę jestem zła, że sama w nią nie wchodzę, ale ona jest naprawdę malusia. No niestety, ale metka z rozmiarem jest całkowicie sprana i nic na niej nie widać. Ale zakładam, że to takie 34 max, 36. No nie ma opcji, żebym w to weszła. Jeszcze może gdyby była tu guma, ale nie ma gumy. Lubię takie stare rzeczy kupować i to nieważne, czy to jest firmowe, czy nie, po prostu lubię ciuchy vintage. No one mają w sobie takie coś, taki sznyt, czego dzisiejsza moda trochę nie ma, bo wszyscy robią na jedno kopyto i zżynają od siebie, a te vintage'owe rzeczy są takie unikatowe. Kolejna rzecz strasznie podobała mi się w lumpie i kupiłam to bez przymierzania i bez zastanawiania się, ale kiedy założyłam to w domu, robi się z tego taki fartuch lekarski i szukam dlatego jakiejś alternatywy, zastanawiam się. To jest z przodu takie proste, bluzka zwykła. Podoba mi się tył, ponieważ on jest wiązany, a w dolnej części też jest zapinany na guziczek, na taką I zastanawiam się, czy nie rozciąć tego do końca, albo nie wypróć tej części i nie nosić tego po prostu tyłem do przodu jako takie wiązane i zapinane. Albo wywalić te sznurki i zrobić z tego, zamienić to na jakiś taki mega ozdobny guzik. Bo wydaje mi się, że te sznurki właśnie dają taki lekarski vibe. Zaraz to założę, gdzieś pewnie już z boku się w tym wkręcę i możecie to na mnie zobaczyć. To jest kos i to jest chyba jakiś duży rozmiar. A, nie ma metki z rozmiarem, jest wycięta i górna też jest wycięta. I to jest naprawdę jakościowa bawełna, taka bardzo gruba. Myślałam, że potrzebuję takiej koszuli, już dawno szukałam. Chodziło mi o to, żeby to nie była lejąca koszula, tylko po wyprasowaniu, żeby ona trzymała swoją formę i naprawdę się prezentowała ładnie. Więc wydawało mi się, że to będzie to, a jak to ubrałam, to przestało być tym czymś. I nagle straciło ten swój urok i zamieniło się w kitel lekarski. Co ty myślicie? Jest to do uratowania, czy to raczej coś do zakamuflowania na dnie szafy? Ostatnio w mojej głowie, po obejrzeniu filmu Farciarz Gilmore, część druga, uroiło się, że ja potrzebuję mieć stylizację jak Adam Sandler. On się tak ubiera, jakby wybierał jakieś losowe rzeczy z szafy i po prostu w ogóle wydaje mi się, że tak jest. On po prostu zakłada, co ma pod ręką. I no zresztą jak widać dzisiaj, tu gdzieś macie zdjęcie, jak byłam ubrana, jestem. No jakoś w to weszłam już wcześniej, właśnie miałam też taką stylówkę, którą podejrzewam w tym filmie, że miałam spodnie Adidasa, takie z napami z boku, całe się rozpinają, do tego miałam taką vintage'ową bluzkę o takim podobnym kształcie Riders i Timberlandy, bo on tam podobnie się tak ubierał i strasznie mi to utknęło w głowie i mam ochotę ubierać się tak codziennie, więc kolejna rzecz na pewno mi się przyda, jest to oversize t-shirt. To na bank jest postać z jakiejś mangi czy anime. Nie mam pojęcia. Kojarzy mi się to z Naruto, więc napiszcie mi w komentarzach, czy wiecie, kim on jest, kto to jest. Nie szukałam, szczerze mówiąc, i nie wiem, kim jest ta postać, ale oversize t-shirt to w ogóle to jest jakaś firma, której ja w ogóle nie znam. Negative Athletics. Ale był niedrogi, zapłaciłam za niego jakieś 15 zł i stwierdziłam, że na pewno właśnie się przyda do jakichś luźnych baggy jeansów albo takich, których nie mam i potrzebuję spodenek koszykarskich, więc stwierdziłam, że to będzie dobra stylówka. Zresztą takie t-shirty na lato przydają mi się, bo ja latem nie stroję się za bardzo, częściej wybieram jesień i zimę do jakichś takich lepszych stylówek. Wydaje mi się, że w połączeniu z płaszczami, z takimi bardziej wyjątkowymi butami idzie to jakoś tak lepiej ograć, a latem po prostu noszę zazwyczaj shorty i t-shirty. Tak jest mi po prostu wygodniej, więc na pewno to się nie zmarnuje, na pewno to wynoszę, ale właśnie teraz, kiedy mogę to łączyć z tym stylem a la Adam Sandler, to wydaje się jeszcze bardziej adekwatne do posiadania.
I jeszcze tylko jak zwykle wspomnę, że jeżeli interesują Was takie lumpiarskie ciekawostki, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, wtedy nie umknie Wam żadna dodana przeze mnie treść. I zachęcam też do obejrzenia wszystkich moich hauli, które już gdzieś tam pojawiały się, ponieważ nagrywam dla Was już dłuższy czas i tych filmów było tam całkiem sporo. Napiszcie, co mogłabym dla Was nagrać związanego z ciuchami. Z chęcią podzielę się wiedzą, co chcielibyście wiedzieć właśnie. Kiedyś nagrywałam na przykład całe odcinki tylko o Gucci albo o Louis Vuitton chyba, wydaje mi się. Więc coś tam w tej głowie jest, z chęcią się podzielę. Jeżeli tylko macie pomysły, co by to mogło być, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. I dodam tylko jeszcze, czy chcielibyście na przykład zobaczyć taki film, jak właśnie inspiruję się stylówkami Adama Sandlera i próbuję je odtworzyć, bo jakoś mocno siadło mi to w głowie i chętnie właśnie nagrałabym coś takiego, tylko czy w ogóle chcielibyście coś takiego zobaczyć? Kolejna rzecz i już niestety przedostatnia jest dla mnie z gatunku wow. I najpierw opowiem jak zwykle sytuację. Weszłam do lumpa przy otwarciu, nowa dostawa, wiadomo, szaleństwo. Przejrzałam część żakietów, obok mnie przeglądała taka dziewczyna, która naprawdę zna się na wszystkich firmach i tak dalej. No więc już nie oglądałam po niej, bo stwierdziłam, że nie ma to sensu i tak pewnie nic tam nie wynajdę. No i poszłam sobie obejrzeć spódnicę, też obejrzałyśmy je po połowie. No to stwierdziłam, że zostawiam te spódnice i idę obejrzeć żakiety do końca. Ale jakoś tak mnie tchnęło, żeby jednak obejrzeć te spódnice najpierw do końca, no i nic tam nie było w tych spódnicach ciekawego. No to stwierdziłam, że idę sobie z powrotem na te żakiety i wisiało coś, czego nie było widać metki, bo była przewieszona, przekręcona. Zaraz Wam pokażę. Wyglądało to tak. Czyli szczerze mówiąc nie najciekawiej. No ale czytam, że jest 100% jedwab, więc rozwijam to. A tam Chloe. Próbowałam rozszyfrować metkę i zdawało mi się, że może to jest 2019 lub 2017, ale nic takiego nie znalazłam na pokazach ani w żadnych lookbookach. I jest to taki żakiet. Przepraszam, że jest niewyprasowany w ujęciach z bliska, już będzie wyglądał lepiej, zaraz potraktuję go parownicą. On ma taką jakby podwójną klapę tutaj. Z tyłu jest taki odcięty do góry w ramionach. Ma przepiękny kolor, jest czyściutki, naprawdę nic mu nie dolega. Trochę podszewka jest zżółknięta w okolicach pach. Nie wiem, czy ktoś nosił go na gołe ciało, albo nosił go bardzo często, ale jest przepiękny. Jedyny minus to, że to jest rozmiar 34 i ja szczerze nie wiem, czy wejdę w niego w ramionach. Patrzę i wydaje mi się, że nie. Jeszcze nawet nie próbowałam, najpierw go wyprasuję i wtedy stwierdzę, czy jednak się udało.
Ogólnie mam plan na miniaturkę, żeby pokazać Wam to na sobie na miniaturce i tą drugą rzecz, której jeszcze nie widzieliście, która też jest wow, jako takie black and white, ponieważ to jest jasne, a ta druga rzecz jest ciemna. I jeżeli w to wejdę, to właśnie tak wygląda miniaturka i Wy już wiecie, czy w to weszłam wtedy, czy nie. Więc z tego jestem zadowolona. Kosztowało to 30 parę złotych i to jest 100% jedwab. 100% z zewnątrz i z wewnątrz. U Chloe to jest częste, zwłaszcza w takich starszych rzeczach. Więc no cieszy, mam nadzieję, że udało mi się w to wejść, a jeżeli nie, to uda mi się schudnąć, bo cały czas chudnę i idzie to w dobrą stronę, więc istnieje szansa, że w 34 kiedyś uda mi się z powrotem wejść, bo kiedyś to był mój rozmiar przez długi czas. 36, 34 bardziej. Więc no istnieje taka nadzieja i prawdopodobieństwo. Więc to jest jedna z tych rzeczy wow i naprawdę mnie ucieszyła. I to, że właśnie dosyć tam wisiało i przeglądali ludzie te żakiety i nikt tego nie wziął, czekało to na mnie. No i przechodzę teraz do tego największego wow, które najbardziej mnie cieszy. W zeszłym tygodniu niestety nie wrzuciłam dla Was filmu. Przepraszam, ale znalazłam tylko to i te dwie spódnice i stwierdziłam, że dla trzech rzeczy trochę nie warto nagrywać, dlatego że ten film będzie bardzo krótki, będzie miał z 5 minut, a wtedy YouTube nie podaje go dalej i ma słabe zasięgi, słabe wyświetlenia. Więc przychodzę z tą rzeczą sprzed tygodnia, którą powinnam Wam pokazać w zeszłym tygodniu. Tu ukazuje się jej wyjątkowość. Na pierwszy rzut oka jest to zwykły czarny żakiet, ale on wcale nie jest zwykły, bo on ma dwa niezwykłe elementy, dwa niezwykłe miejsca i ma też niezwykłego projektanta na metce. Więc już Wam pokazuję. Tył jest prosty, ale zobaczcie te boki. Tu jest wszyta jakaś taka przezroczysta tkanina i ona jest spięta jakby takimi kolczykami z dwóch stron. To naprawdę robi robotę. Ja w to wchodzę, ale jest trochę ciasne. Ale jak już mówiłam wcześniej, chudnę, cały czas chudnę, więc na pewno w końcu uda mi się w to wejść. I to jest Alexander McQueen i to jest rzecz stara dosyć. 2003, więc to jest za życia samego Aleksandra. Być może przyłożył rękę do tego wyjątkowego wzoru. Jest przepiękny, cudowny i na pewno do wynoszenia. Szkoda, że nie jest taki bardziej oversize'owy, dłuższy, bardziej taki współczesny, ale nie narzekajmy, nie narzekajmy. Jest to nadal cudowna, przepiękna rzecz. Kosztował 47 zł z wagi. Pewnie przez to jest to dosyć ciężkie, ale i tak kocham, doceniam i wielbię. I nawet jakbym miał wisieć tylko na manekinie cały czas, to trudno, będzie wisiał. Jest cudowny. Więc to jest naprawdę rzecz, która cieszy. Niestety nie znalazłam tego też na pokazie. Wydaje mi się, że to jest taka rzecz, która była po prostu w butikach, inspirowana kolekcją właśnie z tego 2000.
Trzeciego, ponieważ tam pojawiały się właśnie jakieś takie kolczyki, ale bardziej okrągłe czy coś. Wydaje mi się, że to miała być taka właśnie rzecz inspirowana pokazem, ale taka bardziej dostępna, w trochę niższej cenie, ale pewnie też nie było to najtańsze. Więc cieszy i dołącza do kolekcji żakietów, których niekoniecznie noszę. I to już by było na tyle. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, która z tych rzeczy podobała Wam się najbardziej i czy Wy znaleźliście ostatnio coś ciekawego, czym chcielibyście się pochwalić. W ogóle co myślicie o moich haulach i czy chcecie ich więcej i częściej. Pamiętajcie tam o subskrypcji, lajkowaniu i w ogóle. I co? Do zobaczenia!